Cześć, siemanko, z tej strony Papaj. E, witajcie w odcinku głównie z podsumowania HELEVATORa. E, wiem, że ostatnio moje tempo jest takie trochę a la Boxdel, że jak mówię to coś ogarnę, to tego nie ogarnę, ale no nie będę się po prostu już tam szukał wymówek.
Już mnie nie
E, nadrabiamy to sobie jeszcze nawet e, pełen tydzień na szczęście nie minął. Gdzieś tutaj e, widać, jakie nagrody miałem. Nagrody bardzo fajne, szesnaście statystyk, bardzo dużo surowców i tak dalej. E, tutaj w międzyczasie odbieramy sobie kibelek i jeszcze spłukuję przedmioty, to co lubię najbardziej. O, tak, ten przypływ pieniążka. E, coś, co, co bardzo, bardzo, bardzo lubimy. E, no i zaczniemy sobie od Berserkera, tak? E, w ogóle już zauważyłem błąd w arkuszu, <clears throat> jeśli e, tak, tak mam na to patrzeć, że zapomniałem w ogóle o Bardzie tutaj. Ja nie mam Barda w tym HELEVATORze i musiałbym e, to zrobić może w taki sposób, że dzisiaj pokażę, jak wygląda Bard. Próbuję poszukać po swoich ostatnich odcinkach, jak wyglądał Bard i być może uda mi się y, skompletować w miarę te informacje, tak plus minus przynajmniej, e, żeby, żeby po prostu jakoś może odtworzyć tę historię jego progresu, bo to naprawdę fajnie wygląda. E, no tak pokrótce, no kurczę, generalnie to konto jest e, nadal frizowane i na pewno jeszcze troszkę dłużej pofrizuję niż Barda, ze względu na to, że Bard jest ogromnym niewypałem. E, jeśli mam klikać za darmo, to nie chce mi się tego pilnować, e, niestety robię to bardzo mozolnie. I właśnie no na coś takiego musiałby być ten budżet większy, żeby to faktycznie przeklikać, więc y, ja też na spokojnie się do tego przyszykuję i tak przed nami jeszcze trochę tych poziomów do sfrizowania jest. E, jakoś to sobie fajnie zaplanujemy, uszykuję wtedy grzybola i tak dalej i zrobimy to, mimo że to miał być Eco Berserker, no to chciałbym, żeby faktycznie jednak to e, frizowanko zrobić na, na jakimś dobrym poziomie, no bo no tam jak już w sumie no powiedziałem, <laughs> no nie wyszło to tak, jakbym chciał.
Dzień dobry.
E, też dużo rzeczy mi się kliknęło tak bez nagrania, nie wiem, czy będę chciał później nagrywać te walki w historii. Kurczę, no Bard jest takim dziwnym odłam, od, takim pobocznym eksperymentem w ogóle, więc e, no jest tą postacią jak, jak jest. E, bardzo dużo złota wpada, więc fajnie.
Może następnym razem się uda.
No tutaj wiadomo, że nas aktualnie interesują e, tylko statystyki, chociaż teraz jest event i Expa i Golda i ja oczywiście znowu zapomniałem, mówiłem, o będę robił przypomnienia o tych eventach i tak dalej. No nie zrobiłem, e, a, a chciałem ładniej poinformować, żeby sobie zostawić expa w akademii, żeby zostawić sobie złoto w kopalni, żeby ustawić wartę o czternastej. No ja to oczywiście zrobiłem, gdzieś tam sobie grając, ale, ale no. Mm. Też tam troszeczkę Twitch dropy ostatnio nadrobiłem, mamy tam jakieś przedmioty, zresztą tutaj to będzie widać, że e, regularnie są te Twitch dropy odbierane.
I na pewno warto to robić. E, Pamiętajcie, jeśli macie czasu, no to zobaczcie, ile tych itemków jest. Ja sobie znowu trochę nadrobiłem nieśmiertelkę, więc mamy miesiąc zapasu.
Rozejrzyj się.
Poteczkami też nie jest najgorzej, więc jak najbardziej spoko. E, tutaj no ostatnio nam pękło pięćdziesiąt tysięcy siły. E, tutaj mamy czterdzieści dwa i pół tysiąca, siedem tysięcy w podstawie, tutaj prawie dwanaście, więc myślę, że statystyki dosyć atrakcyjne. E, no i przełożyło się to oczywiście na progres w tym całym elevatorze, e, o którym już mówiłem. Zresztą to jak widzicie, e, skończyłem na dwieście dziewiątym poziomie i to już jest lekka przesłanka ku temu, że mogłem więcej. E, mogłem, bo w niedzielę zapomniałem wejść. Znaczy zapomniałem, byłem troszeczkę <laughs> zalatany po prostu. No i zmarnowałem tych ticketów sporo, a ciastkami potrafiłem gdzieś to przepuszowywać dalej. E, jeśli chodzi tutaj o te rzeczy, no to, e, no też mieliśmy się zapisać wszyscy, n-, spróbować tej czwórki. E, no niestety jest to dla nas jeszcze raczej za dużo. E, no ta, ten czwarty poziom nie można go lekceważyć. Tutaj jak widzimy, e, Grzechu, Grzechu z przedostatnią osobą przegrał, więc tam naprawdę jeszcze sporo nam e, potrzeba. No ale finalnie trzynaste miejsce, jak na to, że dzień opuściłem, jak na to, że troszeczkę u nas osób przygrzybiło, no bo ja mam ten czterysta siedemnasty i tak nie jestem jakiś najsilniejszy w tej gildii. Jestem gdzieś ponad połowie, co prawda jest to sfrizowane konto, ale, ale jednak jestem zadowolony z wyniku i żeby, żeby nie, nie mówić tak na gołych liczbach, e, no to, no to przejdziemy sobie teraz do tego naszego arkusza i w tym arkuszu wygląda to następująco, czyli tak, jeśli chodzi o Berserkera, to od ostatniego razu podbiliśmy poziomów aż dwadzieścia, więc, y, jak na trzy miesiące, no jest to przyjemna ilość, tak? Wiem, że teraz jeszcze ten expik leci w miarę przyzwoicie i tak dalej, no ale ostatnio mieliśmy już limit expa, a teraz mimo to jeszcze dwadzieścia poziomów, e, wpadło. Rekord poprawiliśmy o piętnaście, no myślę, że jest to w miarę ok. No tutaj ostatnio też sprogresowaliśmy o czternaście, myślę, że szło jeszcze coś tu zrobić, ale no, no jednak, e, Berserker jest spoko do tego, chociaż no gdzieś tam na tych magach z dużą ilością H P się blokuje, bo jak nie mogę mieć furii, no to jest problem. Utrzymaliśmy progres, nawet zrobiliśmy o jedno więcej niż ostatnio, więc pasuje. Miejsce w gildii spadło znowu na trzynaste i tu jest właśnie to, że myślę, że o to jedenaste czy ja mógłbym powalczyć, tak realnie patrząc, e, ile mi tutaj ticketów. E, Za walkę było mniej więcej sto pięćdziesiąt dwieście ticketów. Ja przynajmniej z dwa tysiące jeszcze bym wbił, pięćdziesiąt osiem osiemset. No mogłem spokojnie powalczyć o ósme miejsce. Czyli yy, naprawdę był to dobry run. Myślę, że realnie mogłem wbić to ósme miejsce. Zobaczymy, jak będzie następnym razem, jak nie pominę jak debil dnia. Ilość żetonów. No poprawiliśmy o cztery tysiące, ostatnio był tu przeskok sześć, no wcześniej było szesnaście, wiadomo, że ten początek jest różny. Yy, tutaj yy, nie wiem, czy w sumie mówiłem na ostatnim podsumowaniu Hellevatora, ale te różnice żetonowe wzięły się stąd, że po prostu jeszcze na tamtym Hellevatorze ilość żetonów liczyła się z wypraw gildyjnych do własnej puli, od tego momentu do puli wspólnej, tylko do własnej już nie. Nie dzielą się po prostu te żetoniki, więc przez to też tu był taki spadek i najbardziej ten spadek widać o czterdzieści tysięcy, no bo ja to tam sprytnie sobie farmiłem na druidzie, którego nadal swoją drogą nie, nie, nie nadrobiliśmy, tak? Ale do tego przejdziemy zaraz, żeby to na spokojnie sobie przejść. Ranking gildii. Generalnie nasza gildia sprogresowała, co jest bardzo przyjemne, no bo ranking czwarty, miejsce piąte. Tak dla przypomnienia, ranking to jest wysokość jakby nagrody, no i ranking, jak widzicie, czwarty obejmuje miejsca cztery, sześć. No coraz bliżej ramki. Czy tą ramkę zdobędziemy? Nie wydaje mi się, bo sześćset tysięcy żetonów do nadrobienia to jest zbyt dużo. Jest jeszcze uniwersum, które ma pięćset tysięcy żetonów więcej. Może w przyszłości, może, ale, ale no, coś tam niby sprogresowaliśmy, ale też jednak gildia odpadła w międzyczasie, więc wiecie, tutaj takie y, mieszane, mieszane odczucia. No i teraz co? Main statystyka, no jedenaście tysięcy, tylko że musicie pamiętać, że to nie jest podstawa, tylko to jest po prostu stata, ilość siły. No podskoczyło nam bardzo dużo, tak? Widać, że gdzieś tutaj doinwestowaliśmy, więc to jest na plus i przełożyło się to na to, że o trzy miliony więcej mieliśmy obrażeń. Wcześniej ta różnica była mniejsza, więc też wiadomo, troszkę to wpłynęło. No i bardzo dużo wytrzymałości, bo jak widzicie tutaj pomiędzy tymi ta wytrzymałość, ona praktycznie się nie zmieniła. Tutaj to była kwestia e, jakichś itemków, jakichś kamieni i ewentualnie jakichś, e, jakichś po prostu pupili. Tutaj natomiast już ja bardzo długo dawałem golda w wytrzymałość. No generalnie pomiędzy tym a tym jest dwanaście plus dwa czternaście i tu jedenaście, dwadzieścia pięć tysięcy w statach mi doszło, tak? pięćdziesiąt pięć milionów H P i trzy miliony w obrażeniach. Miodzio, bardzo, bardzo duży boost konta. Eee, no, myślę, że nie zaniedbałem tego Berserkera. Ostatnio faktycznie jeszcze jak na tych V I P-ach teraz gram, no to bardzo to oddaję. <clears throat> Dropy oczywiście odebraliśmy full. Eee, odebrane tak, info dodatkowe.
A no tak, tu był nowy kibel i też właśnie ten kibel y, zwiększał to jakość przedmiotów, więc też tam y, tutaj powoli się zaczęła robić ta różnica, no ale ostatni dzień nie grałem, sobie to napisałem, żebym pamiętał. Uff, trochę, trochę sobie teraz narzuciłem tempo na bezdechu, e, no ale żeby, żeby teraz lecieć dalej z tematem, to idziemy sobie na druida. E, tak go sobie też na szybko oklikamy, aby tutaj wrzucimy kopanie, żeby wszystko nam ładnie leciało.
Witam.
E, o Jezu, pełen ekwipunek, czy coś mogę spłukać?
Zajrzyj do
Kurczę, nic się nie trafiło. No i zaraz sobie posprzedajemy po prostu te kamienie, coś tam też spłukamy w kiblu. Wiem, że staty na plus, ale nie opłaca mi się aż takich drobnostek wymieniać. Te sto statystyk to wiecie, to w Berlinie na ulicy leży. <laughs> Nie no, a tak w pełni poważnie, no to mm, no nie, o kurde, milion dwieście pięćdziesiąt, dawno takiego gnota nie widziałem.
Natychmiast przestań.
E, szybki atak na pupile, bo ja tak dzisiaj już od rana nawet za bardzo tych kont nie oglądałem, póki co puszczałem wartę, żeby mi nie, nie mijała. No i tu mamy miejsce siódme. Tutaj myślę, że też mogłem powalczyć o dobicie tych stu tysięcy żetonów. E, no ale no nie siadło. E, nie każdy u mnie grzybił. Wydaje mi się, że osoba ta na pewno przygrzybiła, no bo ona bardzo szybko wbiła żetony i później, mimo że ją nadgoniłem z tym rekordem, chociaż o ironię losu, yy, no nawet na oficjalnej tawernie jest informacja, że ten druid jest zbugowany aktualnie i mniej bije niż powinien i to widać, bo czterysta dziewięćdziesiąty szósty poziom. Yy, ja tutaj tak się muszę aż porównać, bo no przykra sprawa. No to jest zabójca, więc to jest top tier w ogóle postać też przy okazji. Jak porównamy trzydzieści tysięcy statystyk, dziesięć tysięcy różnicy i tu jeszcze piętnaście, dwadzieścia pięć tysięcy statystyk różnicy, a jest w stanie ubić więcej, więc no ta różnica klas też robi robotę w Elevatorze, no nie można mówić, że nie. No i też ta osoba troszeczkę faktycznie przygrzybiła, bo na starcie trzymała mocno topkę. Później yy, nasze tutaj dinozaury faktycznie one przejęły topkę z powrotem, no bo no, no, są w stanie dobijać tak wysokie te poziomy, że tam już te ilości żetonów też są dużo przyjemniejsze. No i przełożyło się to może nie na jakieś super miejsce, tylko tutaj trzeba pamiętać, że jakiś czas temu była fuzja. Miejsce aktualnie mamy siedemnaście trzy przecinek trzy osiem trzy miliona, czyli w sumie niewiele więcej niż na Berserkerze. Ale to wynika z tego, że tu, tam jeszcze może na chwilę pokażę, jaka tam była aktywność, no a tutaj zobaczcie, pięćset trzydzieści poziomy wbijają tak mało żetonów, to jest stary serwer i uwierzcie, nie da się zmotywować tutaj już tych ludzi. Dużo osób gra tak po prostu dlatego, że tutaj trzymamy się stałym składem, gdzieś tam sobie piszemy, rozmawiamy, no i później kurczę nie, nie wyrzuca się takich osób, nie? A zobaczcie na przykład tutaj, gdzie najniższy wynik ok było jedno piętnaście, ale tutaj później dwadzieścia dziewięć i same czterdziestki, więc tutaj średnia była bardzo wysoka. No a natomiast na druidzie <laughs> no, od stu trzydziestu sześciu tysięcy taki przestrzał. Zobaczcie, tutaj większość to są trzydziestki, dwudziestki, gdzie tam były same czterdziestki. No i przez to te wyniki są zbliżone. Myślę, że jakbyśmy... No tylko właśnie, my nie chcemy wymieniać ekipy i to jest to. No, do pierwszego miejsca brakuje nam pięć milionów, czyli dwukrotność, więc na pewno nie mamy co na nie liczyć. Ale żeby tak tutaj pomówić o liczbach, no to teraz tak. O kurde, ja mam nadzieję, że to wszystko było widać, co ja tutaj gadałem. Ale chyba było widać. Eee... No cóż, teraz tak, no dobiliśmy dziesięć poziomów, więc uważam, że i tak jest to ok wynik jak na ten etap gry. Rekord o całe szesnaście, więc podobnie jak w Berserkerze, ale kurczę, nie jestem zadowolony z tego. Miejsce nam spadło na siódme, no i to jest to, że e, nie byłbym w stanie tutaj chyba, chyba dobić. Na pewno nie byłbym w stanie nikogo dogonić. dziewięćdziesiąt dwa tysiące żetonów, tylko pięć tysięcy więcej, prawie sześć, no ale to tak wiecie. Nie jestem zadowolony. Ranking spadliśmy właśnie troszeczkę, no i tutaj gdzieś wyszła ta aktywność. To jest teraz e, okres, zbliżają się święta, dużo ludzi jest zalatanych. No jest jak jest niestety na tym etapie serwera. E, main stata, no to kurczę, no sporo, no co, no dwadzieścia tysięcy nie jest to mało. cztery miliony w obrażeniach, więcej niż na Berserkerze, wiadomo, że te obrażenia inaczej się skalują. No i wytrzymałość tutaj trzydzieści trzy tysiące, e, ponad dwieście milionów H P nam doszło. No ja mocno forsowałem tutaj H P na tym druidzie i to na pewno widać. cztery cztery dropy odebrane, e, tutaj nowy kibel, ale nie pamiętam, w którym miejscu mniej więcej pojawiła się fuzja, musiałbym to porównać i sobie gdzieś tutaj uwzględnić. No i również ostatni dzień e, nie grałem. No i jeszcze tak, aby e, może przy, przy pokażę, trzydzieści pięć tysięcy podstawy tu, czterdzieści tu. E, trzymam sobie trochę golda, dobijemy niedługo czterdzieści tysięcy wytrzymałości, później będę sobie tak dawał po pięć, po dziesięć tysięcy punktów, na przykład wintę, później wytrzymałość i tak na zmianę jakoś to e, będziemy sobie e, po prostu robić. No to jeszcze teraz e, sekundowe cięcie. No jeśli chodzi o indywidualne osiągnięcia, no to myślę, że tutaj nasz Bard poradził sobie fajnie. E, tutaj mamy dwieście trzydziesty piąty poziom, dwieście trzydziesty ósmy to rekord, sześćdziesiąt tysięcy żetonów, więc jest to naprawdę dobry wynik. Na tym koncie niestety nie jestem w stanie mieć Twitch dropów, więc on to robił bez tych dodatkowych żetonów. Coś tam może mi się kliknęło za pięć grzybka lub, lub coś w tym stylu. Niemniej jednak właśnie tak to wyglądało.
Jeśli chodzi o aktualny wy-, wygląd tutaj, no mamy siedem tysięcy, <coughs> przepraszam, siedem tysięcy w podstawie, mamy wytrzymałości siedemnaście przecinek siedem tysiąca mamy w incie. No musiałbym chyba powoli to H P dobijać, ale musiałbym tutaj posłuchać się jakiegoś znawcy po prostu, który naprawdę jest kotem w tej gierce i zobaczyć, jak to aktualnie się ma to, że no też tego barda oni będą zmieniać albo zmieniali, nie wiem, musiałbym się doinformować. No też te H P teraz są troszeczkę zaniżone, bo wszedłem na takie mini potki, mini majkowe i no po prostu nie mam innych, to sobie kupię na zaś, ale nie będę ich jak debil pił teraz, no bo szkoda poty. Tu też, no co, no to konto jest takie, że tu mam bardzo dużo do nadrobienia zaległości, jakieś ubieranie pachołków, coś, no nie chce mi się tego aktualnie robić. Muszę chyba znaleźć osobę, którą po prostu wynajmę i zrobi to za mnie. Ale żeby już nie przedłużać, dziękuję bardzo za oglądanie. To było podsumowanie Hellevatora. Dajcie znać, jak wam poszło, bo nie zdążyłem o to jeszcze zapytać i słyszymy się niebawem. Pozdro.